Pod koniec listopada 2022 roku w karciance Pokémon pojawił się nowy dodatek nazwany Silver Tempest i od początku wiadomo było, że Lugia VStar będzie jego główną postacią. Niedługo przed wyjściem tego rozszerzenia odbyły się regionalsy w Warszawie, które wygrał Pedro Eugenio Torres grający Sablezardem. W finale pokonał on Aleksa Szymańskiego, który grał Giratiną VStar. Te dwie talie oparte o silnik Lost Zone były bardzo dobrym wyborem, posiadały mnóstwo opcji i bardzo często wykonywały swój gameplan. Inną możliwością była Palkia VStar z silnikiem opartym o Inteleony, który pozwalał na używanie dokładnie tych trainerów, których w danej chwili potrzebowaliśmy. Wielu graczy skłaniało się także w stronę Arceusa VStar i jego partnerów. Jednym z nich był Flying Pikachu VMAX. Taka talia pozwoliła Ondrejowi Szkubalowi wygrać sierpniowe Mistrzostwa Świata. Pod koniec roku rosła popularność Giratiny VStar, która też dobrze partnerowała Arceusowi. Chyba nikt nie spodziewał się, jak bardzo Lugia VStar odmieni obraz ówczesnej mety. Pierwszym dużym turniejem, w którym można było używać kart z dodatku Silver Tempest, były Międzynarodowe Mistrzostwa w Brazylii, LAIC 2022. To właśnie tam Lugia pokazała swoje oblicze po raz pierwszy. Na ponad 100 graczy, którzy dostali się do Day 2, aż 55 osób leciało wysoko na skrzydłach Lugii. Chyba nikt nie spodziewał się aż takiego wyniku. Najwyżej poleciał Tord Reklev, aktualny wicemistrz świata, wygrał cały turniej, przechodząc tym samym do historii. Jako pierwszy gracz zdobył wszystkie dostępne tytuły rangi International. Zwycięstwo norweskiego gracza i ponad 53% mety w Day 2 LAIC zapowiadały rychłą dominację Lugii. Na czym polegał fenomen tej talii? Lugia VStar posiada umiejętność, która pozwala jej wyciągnąć z discardu dwa colorless Pokémony, niezależnie czy są basiciem czy ewolucją. Ten efekt sam w sobie nie byłby mocny, gdyby nie to, że Silver Tempest przyniósł ze sobą Archeopsa, Stage 2 colorless Pokémona, który może ładować inne dwoma specjalnymi energiami stali. Ten efekt jest bardzo mocny, ale wystawienie wspierającego Stage 2 stworka jest problematyczne. Lugia VStar całkowicie pomija problem z ewoluowaniem Archeopsa i może go wystawić na ławkę już w drugiej turze, bezpośrednio z discardu. Jakby tego było mało, Evolution Incense, Ultra Ball i Quick Ball ułatwiały znalezienie i wyrzucenie Archeopsów. To wszystko plus multum różnych specjalnych energii pozwoliło tej talii zdominować metę. Dla przykładu Aurora Energy podpięta do Pokemona była dowolną energią. Dodatkowo w momencie podłożenia jej z ręki mogliśmy wyrzucić Archeopsa czy inną niepotrzebną kartę, a Speed Lightning Energy podkładana pod elektrycznego Pokemona dobierała nam dwie karty. Te i wiele innych energii pozwoliły Lugii używać wielu różnych atakerów. Kolejne turnieje tylko potwierdziły jej dominację. W każdym z nich stanowiła ona ponad 35% mety w Day 2. Na kolejne zwycięstwo nie trzeba było długo czekać. Conor Finton wygrał grudniowe regionalsy w Arlington.
Oprócz tego Lugia zajęła także miejsca od trzeciego do szóstego. Podobna sytuacja miała miejsce, kiedy kilka miesięcy później, w lutym 2023, turniej wygrał Andrew Hedrick, a do tego 6 z 8 najlepszych graczy grało właśnie Lugią. Na przestrzeni czasu wyklarowała się dosyć jednoznaczna i bardzo mocna lista opierająca się na kilku Pokemonach. Stoutland V w połączeniu z Powerful Colorless Energy był skuteczną odpowiedzią na wszelakie Lost Boxy używające Comfey. Do tego Raikou pomagał w wielu single prize'owych matchupach oraz podwójnie uderzał w Palkię czy inne Lugie. Odpowiedzią na to wszystko miał być Duraludon VMAX, który nie otrzymywał obrażeń od Pokemonów ze specjalnymi energiami. Ale i na to Lugia znalazła sposób. Był to Amazing Rare Yveltal ze swoim kosmicznym kosztem ataku, bez problemu ładowany przez Archeopsy i różnokolorowe energie. Talia zdawała się mieć odpowiedź na wszystko. Meta klarowała się dosyć jasno. Albo grasz Lugią, albo czymś, co z nią wygrywa. To drugie podejście zapewniło Azulowi Garcia Griego zwycięstwo podczas OCAC 2023, który swoim Lost Boxem utylizującym Zeraorę oraz Dragonite'a V ze Sky Stone'em pokonał w finale Regana Retzloffa. Na tym turnieju Lugia stanowiła ponad 48% metagame'u w Day 2. Nadal była niesamowicie silna. Nieco ponad tydzień później Andrew Hedrick ponownie zdecydował się na standardowy build Lugii i sięgnął po zwycięstwo podczas regionalsów w Knoxville. W ten sam weekend bardzo innowacyjną listą popisał się Miłosz Drlica, który w swojej talii grał Vikavolta V oraz Zapdosa z Pokémon Go. Ten pomysł pozwolił mu wygrać regionalsy w Bochum. Czy taki stan mety był dobry dla gry? Oczywiście, że nie. Na szczęście i nieszczęście w kwietniu 2023 roku przyszła kolejna rotacja i Lugia straciła większość specjalnych energii, a także swoje Amazing Rare Pokémony. Wyrotowało także Evolution Incense oraz Quick Ball, przez co trudniej było umieścić Archeopsy w discardzie. Czy to spowodowało, że Lugia stała się niegrywalna? Nie, chociaż straciła odpowiedź na wiele talii, w tym Arceusa z Duraludonem VMAX. Nie było już Yveltala, który w łatwy sposób mógł się przebić przez jego umiejętność. Jednakże już na EUIC wyklarował się kolejny wariant oparty o Pokémony Single Strike. Okazało się, że Lugia może również dobrze utylizować Duraludona VMAX w połączeniu z Single Strike oraz Impact Energy. Do tego dokładano także Tyranitara V i inne Single Strike Pokémony, takie jak Stonjourner czy Yveltal. Świetnie sprawdziła się też profesor Burnett, discardująca karty bezpośrednio z talii. To wszystko nie wystarczyło jednak, by pokonać Arceus Boxa stworzonego przez Aleksa Szymański, który wygrał cały turniej. Lugia nadal przeważała, ale tym razem osiągnęła tylko 27% mety w Day 2. Około miesiąc później okazało się, że Single Strike Lugia ma innego sprzymierzeńca w walce z Duraludonem VMAX i był to Single Strike Urshifu VMAX. Jego G-Max One Blow pozwalał przebić się przez ścianę Duraludona, one-shotując go przy użyciu trzech Single Strike Energy.
Dodatkowo ten build nie wymagał grania Impact Energy, co pozwoliło na granie większej ilości Urn of Vitality, Tyranitarów V czy jednego Collapsed Stadium. Takim buildem Regan Retzloff osiągnął drugie miejsce podczas Regionalsów w Portland, ustępując tylko Landonowi Kettlerowi i jego Arceusowi z Giratiną. To był moment, w którym i ja wsiadłem na skrzydła Lugii i zacząłem szybować. Lista Regana okazała się być tak dobra, że wielu graczy, którzy jej używało, osiągnęło świetne wyniki. Podobnie było i ze mną. Udało mi się zająć dziewiąte miejsce podczas Regionalsów w Malmo. To było moje pierwsze Day 2, tak blisko top 8. Niestety w dwóch ostatnich grach popełniłem kilka błędów i musiałem obejść się smakiem. W kilku kolejnych turniejach Lugia zajmowała miejsca w top 4, wygrywając Special Event w Turynie oraz Regionalsy we Fresno. Tam w końcu zwyciężył Regan Retzloff. Po kilku miejscach w top 4 w końcu udało mu się polecieć wystarczająco wysoko, by sięgnąć po złoto. Niestety, pojawiało się coraz więcej talii, które sprawiały problemy. Jedną z nich była Gardevoir EX, strasząca swoimi one-prizerami, a także Miraidon, który był niezwykle szybki. Andrew Mahone oraz jego grupa rozgryźli odpowiednią listę, która pozwoliła amerykańskiemu graczowi zająć wysokie 21. miejsce na Mistrzostwach Świata w 2023 roku. Mimo wszystko postanowiłem zagrać Single Strike Lugią na OTP 2023. Udało się ominąć wiele złych matchupów i pomimo wielu popełnionych błędów dotarłem do finału, gdzie po mirror meczu zdobyłem tytuł Mistrza Polski. Wydawałoby się, że to już ostatnie machnięcia skrzydeł, ale ja nadal wierzyłem i po wielu testach postanowiłem dać Lugii kolejną szansę. Pojechałem na pierwszy europejski turniej w nowym sezonie, czyli Special Event w Barcelonie. Rzutem na taśmę udało mi się wejść do Day 2 i walczyć o wejście do top 8. Udało mi się nawet trafić na streama i tam zremisować grę na Giratinę VSTAR, która ponownie zaczęła pojawiać się w mecie. Był to jeden z pierwszych turniejów, w którym wyłaniał się nowy problem dla Lugii. Potężny Charizard EX. Po remisie na streamie przegrałem mirror mecz o wejście do top 8 i finalnie zająłem 13. miejsce. W międzyczasie zaczął pojawiać się nowy wariant, tak zwana Colorless Lugia. Talia oparta o specjalne Colorless Energie, które zapewniają dodatkowy efekt, takie jak Gift Energy, V-Guard Energy czy nowe Therapeutic i Jet Energy. Do talii trafiały też nowe Pokémony, Snorlax z Lost Origin, Drapion V, Wyrdeer V czy Mew EX. W październiku 2023 roku Aleksander Flejtos wygrał takim właśnie deckiem Regionalsy w Sacramento. Jak się okazało, był to początek końca Lugii VStar. Po czwartym miejscu w Lille oraz Toronto Lugia przestała pojawiać się w topkach, a nawet w Day 2 organizowanych turniejów. Coraz silniejszy Miraidon, ciężki matchup na Charizarda, szalejący Mew VMAX, niezwykle szybki Roaring Moon i przechodząca kolejne przebudzenie Gardevoir EX. Tego ostatniego matchupu bałem się najbardziej. Na pozostałe byłem gotowy, gdy w Gdańsku grałem Single Strike Lugią po raz ostatni. Niestety, dwa pierwsze mecze, dwa razy Gardevoir EX, dwie porażki na start. Morale spadły, nie udało się nawet zdobyć punktów w tym turnieju.
I Lugia trafiła do albumu na długie miesiące. Długi czas oczekiwania dobiegł jednak końca. Na horyzoncie znów wychodzi słońce, ponieważ nadchodzi nowa rotacja, nowy dodatek i nowa nadzieja. W Japonii odbył się turniej Champions League w mieście Fukuoka, gdzie ponad 2600 graczy zmierzyło się ze sobą. Pojawiło się wiele nowych talii, kilka starych dostało nowe zabawki. Jednakże na szczycie można ujrzeć znajomy widok. To Lugia i Archeops. Ten archetyp wraca do gry głównie dzięki nowemu Cinccino i stratom, jakie poniosły inne talie w związku z rotacją. Gardevoir EX traci małą Gardevoir, Miraidon EX odchodzi w kąt po stracie Fluffiego, Roaring Moon wydaje się być słabszy bez galariańskiego Moltresa V. Najpopularniejszą talią jest Charizard EX i jego wiele różnych wariantów z Pidgeotem EX, Bibarelem czy Arceusem VStar. Jest to archetyp, z którym Lugia zawsze miała problemy, ale tym razem Cinccino może okazać się zbawicielem. Nokautowanie wielkiego mrocznego smoka małym szynszylem to plan na ten matchup. Nadal największą bolączką jest jednak poprawne rozłożenie się na początku gry, bo nie ma już profesor Burnet. Jednakże gdy uda się to zrobić, Lugia ponownie jest w stanie wygrać z każdym. Wciąż możemy używać Snorlaxa, Mew EX czy wielu innych przydatnych atakerów. Luxraya z Reversal Energy, Charizarda z Luminous Energy, Flutter Mane pojawia się jako odpowiedź na silniki oparte na Comfey. Możliwości jest wiele i każdego można pokonać. No, prawie każdego. To z pewnością nie oznacza, że Lugia ponownie zdominuje metę, ale ma szansę być jednym z topowych deków. Czy będzie najlepszym dekiem w formacie? Czy wygra UIC? Jak wielu graczy zdecyduje się do niej wrócić? Kto poleci wysoko, kto najwyżej, a kto spadnie? Czas pokaże.